Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 180. odcinku GNM+, jeszcze 20 do 200 i razem ze mną w studiu jest
Krzysztof Lenarczyk.
I Patryk Ciesielka.
przed mikrofonem Mateusz Widut. No i pytanie standardowe. Wiem, że już na audycji chwilę temu wam zadałem je, ale może podzielicie się może czymś więcej, coś wam się przypomniało, coś wpadło do głowy. W co ostatnio graliście przez ostatni tydzień?
Poza tym, że wymieniłem Age of Wonders na audycji, to grałem jeszcze oczywiście w Cywilizację, tym razem czwartą z dodatkiem, z modem właściwie A New Dawn i bardzo mnie to wciągnęło. Zresztą nigdy nie byłem fanem Cywilizacji czwartej, dopiero teraz jakby włączyło mi się granie w nią, ponieważ znudziła mi się Cywilizacja piąta.
Ja sobie właśnie przypomniałem, że jeszcze grałem w World of Tanks, które miało teraz jakąś premierę na PlayStation 4, tak, i postanowiłem sobie odpalić.
Na PlayStation 4.
I no cóż, no World of Tanks, także jeździłem czołgiem i strzelałem.
A jak to wygląda na PlayStation 4?
<clears throat>
Czy jakby poziom graficzny?
Wiesz co, nie wiem, jak jest teraz na komputerze, w każdym bądź razie na konsoli wydaje mi się, że rozwój pojazdów jest strasznie spłycony do kliknięcia na wyższy level, prawda, że klikasz, że chcesz go rozwinąć i on ci automatycznie podnosi, załóżmy, gąsienicę i lufę. Nie tak, że wszystko po kolei, że lufa,
Mhm, w ten sposób.
Być może zmienili tak całą grę.
gąsienica i tak dalej.
Nie grałem dawno temu. Ostatni raz grałem bardzo dawno w World of Tanks i z Wargamingu to chyba najczęściej grałem w World of Warplanes, tak się nazywa to z samolotami.
Ja też. <clears throat> Albo Warships.
War Thunder jeszcze jest chyba.
Ale to nie jest od Wargamingu, to jest od
Tak, jest World of
A, tak, zgadza się.
innej firmy.
Warships, jest World of Warplanes i World of Tanks.
No ja grałem w World of Warplanes. W World of...
Tak, z samolotami, tak.
Tak.
Mhm.
Są samoloty, statki i czołgi, ale a propos akurat, jak wspomnieliście już o czołgach, to kolejny raz, trzeci raz z rzędu w Polsce odbędą się Mistrzostwa Świata w World of Tanks.
I czołgi.
Wargaming zaprasza najlepsze zespoły do Warszawy znów. Tyle, że tym razem na jeszcze większym obiekcie, do którego będzie mogło wejść jeszcze więcej ludzi, bo na Torwarze, czyli 10 tysięcy ludzi będzie mogło się pojawić, tak.
Już niedługo Stadion Narodowy.
Czyli 8, bodaj 8-9 kwietnia tego roku. No my na pewno się pojawimy jak co roku, zdamy wam relację, tak więc ja też muszę już powoli chyba instalować World of Tanks na PlayStation 4 i zobaczyć.
Chciałeś powiedzieć World of Warcraft, ty draniu!
Nie, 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 ja tego nie lubię. World of Tanks na konsoli, żeby sprawdzić, czy coś się zmieniło, żeby oczywiście jak najlepiej wam przekazać relację z tego eventu. A my przejdziemy teraz może do informacji z ostatniego tygodnia.
Ostatnio dużo się mówi o problemach piratów. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, oczywiście w zależności.
Źle dla branży, a dobrze dla portfeli wydawnictw, ale źle dla samych gier, bo zawsze było tak, że tak naprawdę to scena piracka rozwijała gry komputerowe, tak samo jak zabezpieczenia, które dzisiaj są już niekiedy nie do złamania.
No ale powiedz, w jaki sposób rozwinij myśl.
No, w taki sposób, że na przykład zabezpieczenia gier rozwinęły się do tego stopnia dzięki piratom, bo gdyby ich nie było, czy być może gdyby ich nie było, w ogóle nie trzeba by było mieć zabezpieczeń, ale prawda jest taka, że są gry już tak zwane nie do złamania. Bodajże szef którejś z grup hakerskich, nie pamiętam której, powiedział, że gry pirackie w ogóle znikną z rynku za jakiś czas.
3DM, tak, dokładnie.
I też dużo ludzi miało tak, przynajmniej w Polsce, gdzie jeszcze nie było Steama wtedy tak popularnego, ta dystrybucja cyfrowa nie była tak rozwinięta, gdzie teraz gry kupujemy praktycznie za grosze, w większości w bundlach już nawet, a nie jako osobny tytuł, po prostu ściągała piraty. Nawet w czasach, kiedy to było legalne, bo do 95 roku piractwo w Polsce było legalne, a kupowali te piraty, wymieniali się, był jakiś z tego zysk.
Było. Poniekąd teraz też jest legalna, bo jeśli według prawa znajdujemy się w stałej więzi, to mając grę od ciebie przekopiowaną, nie łamię prawa, więc jestem niby piratem, ale nie.
A wracając do mojej myśli, że piractwo rozwijało branżę gier, no bo właśnie ludzie, którzy ściągali gry tak jakby w dużej ilości, grali w nie, tak jakby jeżeli ta gra im się spodobała, to w bardzo dużej mierze później kupowali ten tytuł, tak?
No nie, według ostatnich badań ludzi, którzy stworzyli Football Managera, tylko bodaj około 1 czy 2% ludzi, którzy ściągnęli, mogłoby kupić tą grę.
No być może, ale
Więc teoretycznie, z drugiej strony, to jest źle dla twojego argumentu, ale dobrze jest dla argumentu takiego, że ludzie mówią, że piractwo to też stracone zyski, a jak widać, jeśli tylko 1 czy tam 2% kupiłoby tą grę, a reszta by się nie zainteresowała, więc nie ma tu potencjalnych strat.
to i tak.
Nie ma tutaj czegoś takiego.
Ale też nie wiem, kto powiedział te słowa, nie jestem w stanie zacytować, ale pamiętam, że ktoś z branży growej powiedział to wprost, że branża, ta część piracka sceny gier komputerowych rozwijała rynek. Ja się z tym zgodzę, mimo że jakby jest dużo argumentów przeciw. Bo ja znam wiele osób, które nawróciły się z piracenia na kupowanie gier i nie będę głośno mówił, kto to jest, ale <laughs> znam takie osoby.
Tak, też znam. <laughs>
<laughs>
Patryk?
Znaczy, <clears throat> moim zdaniem w tej chwili Większość piratów to są osoby młodsze, które nie mają stałego dochodu, prawda? I poza tym nie są uświadomione jakoś, że jeżeli oni nie kupią tej gry, to przyszła część, załóżmy, może być gorsza, bo twórcy nie mają pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Także no.
Dzisiaj w erze Kickstartera, early accessów i tak dalej, no nawet nie ma miejsca na jakieś takie szeroko pojęte piractwo. No mówię, przede wszystkim Steam spowodował, myślę, wyparcie tej branży, bo no nie wiem, kupienie gry za 20 zł w Polsce, która normalnie kosztuje, nie wiem, 80 w sklepie, no naprawdę jest super sprawa.
Mhm.
Ale tylko na wyprzedażach. Ale wracając do początku, bo zaczęliśmy od końca, od dyskusji na temat tematu, którego dokładnie nie przedstawiliśmy. Okazuje się, że Far Cry Primal, tak samo jak Rise of the Tomb Raider na PC, będzie zabezpieczone zabezpieczeniem typu Denuvo, jeśli dobrze czytam.
To to samo jak FIFA 15, 16, przepraszam.
Tak. Tylko że teraz twórcy od ostatniej gry, która wyszła z tym zabezpieczeniem, czyli Just Cause 3, krakerzy chińscy do tej pory nie złamali i twierdzą, że będzie to bardzo trudne, żeby złamać. Z czego to pamiętam, Lords of the Fallen miało to zabezpieczenie i piratom zajęło 272 dni, żeby złamać, więc prawie rok.
No FIFA 16 do dzisiaj nie złamali, więc...
Więc podobno według tych chińskich krakerów no już niedługo po prostu nie będzie się dało złamać gier i to może być kres w pewien sposób.
Ale właśnie pytanie, czy to jest dobrze, czy źle. To jest... <clears throat> Może Patryk posuniesz myśl, czy to jest dobrze, czy źle, że branża w ogóle, branża piracka zniknie z rynku.
Czy to dobre, no.
I tak, i nie. Dobrze, znaczy, bo są teraz, jest ten early access, którego ja osobiście strasznie nienawidzę i
To chyba mocne słowo, ale...
nie, naprawdę, to jest, nie lubię po prostu, nie lubię, nie trawię i on jest. I na przykład, żeby sprawdzić, czy ta gierka jest cokolwiek warta, to takim piratem możemy wejść, zobaczyć, prawda, czy coś tam się zmienia od czasu do czasu.
Myślisz, że nie masz skrupułów w przypadku Early Access.
Tak, w przypadku Early Access nie. Aczkolwiek jeżeli chodzi o takie duże tytuły, to tak jak wspomniałem wcześniej, to jest szkodzenie twórcom gier, ponieważ nie mają potem pieniędzy na kolejne gierki i ściągają na przykład od graczy te pieniądze w inny sposób, mikrotransakcjami na przykład.
Dokładnie. <clears throat> Ja jednak nadal staję za tym, że wytępienie piractwa będzie dobre, ponieważ jeśli ktoś będzie chciał zagrać tę grę, to kupi ją.
Kupi ją i...
Ale ja myślę, że też z piractwa się wyrasta w pewnym momencie.
Ale tylko z drugiej strony to też, no, bo to jest i może łatwiej i tak dalej.
Czasu się nie ma na granie w 8 gier naraz.
Ale to się wyrasta tak samo z pecetów, wydaje mi się, w pewnym momencie.
W sumie prawda, też mi się tak wydaje.
Tak mi się wydaje. Bo teraz bym w ogóle nie chciał i nie mógł grać na pececie. Wolę włożyć płytę do konsoli. Okej, to teraz nie jest takie łatwe, bo musi się ta gra zainstalować i ściągnąć najnowszy patch.
Patcha 36 giga.
Ale i nadal to nie jest, nie mam tu problemu z tym, czy ta gra mi pójdzie, czy nie, czy będzie się cięła, czy nie, czy mi to zadziała, czy nie, bo to zadziała, bo wszystkim to działa i zadziała i mi i nie będę miał z tym problemu. Okej, zapłacę trochę więcej, ale mogę tą grę sprzedać, ktoś może odkupić i też sobie zagrać, a na PC to wydam te 150 zł i już, koniec tak
I już, koniec.
Ale sprzedawanie gierek też nie jest do końca legalne.
naprawdę.
Można je wymieniać.
No właśnie.
<laughs>
No,
I to też jest problem branży growej.
Mhm.
Zresztą nie jedna osoba już próbowała wyeliminować rynek używek.
z tym walczyliśmy, ale jak widać daliśmy radę, <laughs> jak wychodził Xbox One i PlayStation 4.
A pamiętasz, jak Electronic Arts, czyli pionier w ogóle w zdzieraniu pieniędzy z graczy, wprowadził te kody do gier na PlayStation, które no jeżeli aktywowałeś dany kod do gry na konsoli, to mogłeś grać tylko na niej i ta gra, płyta już była do wyrzucenia. Czy to był dostęp do grania online, tak?
Nie, to online, tak.
No ale po co komu kupować grę, która jest nastawiona na online bez grania online, no.
Ja wtedy nie, to wtedy tego tak już nie było. Wtedy wchodzić te season passy i tak dalej. No ale czekam na wasze komentarze. Powiedzcie, bo temat rzeka bardzo duży, a mamy jakby ograniczoną ilość czasu.
Temat rzeka.
Musimy też o innych ważnych rzeczach porozmawiać, więc wypowiadajcie się, a my zaraz wrócimy z tematem związanym <clears throat> z nową strzelanką od polskiego studia. World War 3, czyli trzecia wojna światowa od polskiego studia The Farm 51. Okazało się, że będzie to produkcja free to play, będzie to strzelanka. Będziemy uczestniczyć w bitwach zarówno piechoty, jak i pojazdów lądowych i powietrznych. Pojawiły się bardzo fajne takie kadry, powiedziałbym trochę koncept arty. Na przykład wiemy, że trafimy do Londynu. Tytuł nie ukaże się nie bliżej niż w 2018 roku, więc może później, ale na pewno nie wcześniej.
Jak Cyberpunk.
I tutaj cytuję: cechą charakterystyczną projektu jest odwzorowanie z niespotykaną dokładnością wyposażenia jednostek wojskowych oraz sposobu ich działania w misjach taktyczno-bojowych. Twórcy pracują nad pełnym oddaniem przewidywalności i realiów współczesnego teatru konfliktów zbrojnych. W grze będziemy mogli wziąć udział w wirtualnych bitwach z udziałem jednostek piechoty i pojazdów. Ma być Wojsko Polskie, mają być rozgrywki PvP albo PvE. Gra powstaje na Unreal Engine 4, czyli na tym, na czym pracuje Epic Games i Epic Games stworzył to. No i tak jak wspomniałem, pojawimy się w Londynie, a także w Paryżu i Berlinie. I co o tym sądzicie? Czy jest miejsce dla kolejnej strzelanki, kolejnej free-to-play, kolejnej w czasach przyszłościowo nowożytnych i kolejnej na pececie? <laughs>
<laughs> Znaczy zobaczymy, bardzo ciężko im będzie się przebić teraz. Tak jak mówiłeś, jest strasznie dużo innych tego typu produkcji. Free to play też sporo, oj sporo. I to może być dla nich rzeczywiście problem. <clears throat>
Ja myślę, że jeżeli to nie wybiegnie jakoś bardzo w futurystykę, bo tych gier futurystycznych jest bardzo dużo, no to być może jakoś się uda, bo takich gier stricte o takim najbliższym konflikcie, który może się zbliżyć, to ostatnio nie wychodzi za dużo. Aczkolwiek nie podoba mi się to, że to będzie jakieś MMO, FPS, jakieś takie dziwne rzeczy, bo to nie może, ale nie musi wyniknąć coś z tego dobrego i jeżeli ten komponent sieciowy będzie nie do końca jakoś dopracowany, nie będzie to działać tak jak trzeba, to możemy się zawieść. Natomiast mnie bardziej w tej grze będzie interesowało, jak ona będzie wyglądać wizualnie, bo z tego co wiemy, być może będzie odpalona bomba, może w końcu jakaś gra będzie ładniejsza niż pierwszy Crysis, bo od tak naprawdę 2007 roku nie było ładniejszej gry i nie było gry, która miała tak super zrobioną destrukcję otoczenia, jednocześnie z tak połączonym wyglądem.
2007 roku. 8 lat. Jezu, więcej.
Pamiętamy, dzisiaj komputery niektóre także dostają zadyszki na Crysisie pierwszym i ciekawi mnie, jak to będzie wyglądać w przypadku tej gry od polskiego studia.
No.
Właśnie, poza tym to jest free to play i ciekawe, jak oni tam rozwiążą te mikrotransakcje, jak to
Mhm.
A jeszcze,
będzie wyglądać, bo to też może zepsuć
No i oczywiście pewnie będą musieli się ograniczyć graficznie, wydaje mi się.
no tak, no skoro to jest gra free to
free to play.
Ale dopiero 2018.
play, to no z jednej strony tak, z jednej strony nie, ale jeszcze wrócę do samego grania w MMO FPS-y. To myślę, że takim konkurencyjnym tytułem, który ponoć jest spadkobiercą Stalkera, który może zrobić bardzo dużo szumu na rynku i który będzie również świetnie wyglądać, będzie Escape from Tarkov. I jeżeli ja bardzo osobiście czekam na ten tytuł i mam nadzieję, że Escape from Tarkov będzie pewnym przełomem w takich grach survivalowo, strzelankowo, MMO, FPS-owych, bo zapowiada się świetnie i nie wiem, co wy o tym sądzicie, bo też ostatnio było kilka nowych informacji o tej grze.
No, ja oglądałem gameplay I faktycznie, ale powiem wam szczerze, ja już powoli mam dość tego, że wszystko idzie w sieciowość. Brakuje mi gier, które są jednak z kampanią dla pojedynczego gracza i tak dalej. Dlatego ostatnio bardzo dobrze i dlatego tak wydaje mi się, że tak wysoką ocenę dostało od nas Call of Duty, które miało jednak tę kampanię fabularną i mi się to podobało.
No ale z jednej strony miało, ale ta kampania była nastawiona na kooperację. Już z góry było osądzone, że lepiej będzie w nią grać więcej niż jedną osobę.
Ale ja grałem samemu.
I dobrze się bawiłeś? No tak, ty jesteś...
Tak. Dobrze się bawiłem.
Okej.
Nie jestem fanem jakimś, bardzo lubię też Battlefielda i tak dalej, ale mi brakuje. Tak samo podejrzewam, że i wam trochę brakowało nawet w tym Battlefroncie, nie?
Oczywiście, że tak.
Tak, szczególnie, że to są Star Warsy, no.
Bo dlatego Patryk tak entuzjastycznie zareagował na plotkę o Imperial Commando, tak się będzie nazywać prawdopodobnie nowa gra i Patryk, pamiętasz, jak te gry wciągały te strzelanki pierwszoosobowe w świecie Star Warsów.
Tak, Imperial Commando. Mhm. Szczególnie, że ona miała w tamtych czasach całkiem ciekawą mechanikę, bo tam mieliśmy ten oddział i może mogliśmy im wydawać proste rozkazy, co prawda, ale były to rozkazy, że schowaj się za osłoną, osłania i tak dalej. I to było spoko.
Jeszcze fantastyczną grą tego typu było Brothers in the Arms Hell's Highway.
Tak właśnie.
To po prostu raz, że świetna fabuła, wciągająca na maksa, dwa, no gra cudownie wręcz, myślę, w tamtym czasie ta gra wyglądała, mimo że była przyciągana trochę w produkcji, momentami była nierówna, ale też te rozkazy, ta warstwa taktyczna w tej grze była fajna i w to się po prostu takie gry bym chciał widzieć, a dzisiaj tego nie ma.
Gra wyglądała świetnie. No niestety. Czekamy na wasze komentarze. Wypowiadajcie się, co sądzicie o tym wszystkim, a my przejdziemy teraz już do ostatniego tematu, który będzie bardziej informacyjny, mniej już do dyskutowania, ale o Nintendo NX. Ostatnio na forum dyskusyjnym NeoGAF, czyli bardzo znanym z wielu plotek, a też i najczęściej pewnych informacji, pojawiła się ankieta firmy badawczej GfK mówiąca o konsoli Nintendo NX. I z samej ankiety możemy się dowiedzieć kilku interesujących rzeczy, a mianowicie, że na NX-a będą pojawiały się, znaczy to nie jest interesujące, to jest wiadome, będą się pojawiały takie gry jak Mario, Zelda i tak dalej, i tak dalej, prawda?
Kto by się spodziewał?
Zaskoczenie.
Ale też to, że urządzenie ma być podzielone na dwie części. Część przenośna ma wyświetlać obraz dziwne w 900p, dlaczego nie 1080, ale w 900p i 60 klatkach.
Być może nie pozwolą na to jej parametry techniczne, bo jeżeli to nie będzie streaming, a będzie to po prostu takie urządzenie jak Vita, wiesz, o co chodzi, jakiś taki handheld, to właśnie tu może być ten problem.
No i w sumie jeśli to nie będzie duże, to też nie potrzeba 4K. Nie wyobrażam sobie 4K w telefonie, nie widzę już potrzeby w takich rzeczach.
No tak, to...
A Duża konsola ma wyświetlać obraz w 4K i 60 klatkach na sekundę, więc chyba to każdego cieszy, że 60 klatek już jakby w standardzie Nintendo się pojawia.
W standardzie.
Prócz tego pytają się, czy gracze woleliby na przykład dostać platformę, która będzie w stylu na przykład Netflixa, czyli płacimy abonament i dostajemy gry. Czy też by chcieli mieć napęd optyczny i kupować sobie gry po prostu.
No jeżeli nowa konsola Nintendo będzie bez napędu optycznego, dla mnie będzie oczywiście rozczarowaniem, no bo to musi być, to jest po prostu must have każdej konsoli.
Mhm. Tak, tak.
Znaczy wiesz, ale z drugiej strony pomyśl sobie, akurat teraz jest akurat taki czas, że w Polsce pojawił się Netflix i akurat
Ale <laughs> jak ten Netflix wygląda też.
z dnia na dzień wchodzę i pojawiają się naprawdę coraz to kolejne filmy, seriale i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę się robi bogaty. Wczoraj włączyłem chyba 4 czy 5 nowych seriali się pojawiło, więc
No ale to taka usługa abonamentowa jak EA Access, tak, jak PlayStation Now.
no właśnie, jeśli by na początek dali trochę tych tytułów, to wydaje mi się, nie sądzić, że lepiej kupić sobie konsolę i kupić abonament, który ci będzie kosztował powiedzmy 50 zł miesięcznie.
Znaczy oczywiście, że tak, to jest super sprawa.
I będziesz miał 5 gier, a żeby na start kupić i zagrać te wszystkie gry, byś musiał wydać z 1000.
Ja się zgodzę z tym, że to jest świetny pomysł, tylko że problem polega na tym, że musimy lepiej dla konsoli Nintendo byłoby, jakby miała i napęd optyczny, i abonament, bo hipotetycznie wyobraź sobie, że ci najwięksi wydawcy, którzy robią gry, chcą wydawać gry na konsolę Nintendo NX i mogą je dawać tylko w abonamencie, czyli automatycznie zysk, no być może nie, być może się mylę, nie znam się jakoś bardzo na kwestiach ekonomicznych, ale zysk z tych gier może okazać się mniejszy niż jakby wydali je na zwykłym nośniku.
Mhm. No ale zobacz, też masz na przykład wersje płytowe gier i masz te wszystkie steelbooki i tak dalej, postawisz sobie to na półce, prawda, popatrzysz sobie, o, ile mam gierek, jakie fajne, no.
Nowy Mario.
No to też, ale...
No dla kolekcjonerów, a znam osobiście kilka osób, którzy są takimi fanami Nintendo, że gdzieś jakby z jakiegoś grzybka z Mario to nie wyjdą w ogóle na dwór.
No ale to wiesz, możesz sobie zamówić grę, jakby dokupować jakieś rzeczy kolekcjonerskie, jeśli
No tak,
Ale
wychodzi jakaś gra, ale tak
ale
on musi mieć tą grę na półce jako fan, wiesz.
naprawdę...
to nie są rzeczy do tej gry, no, to są rzeczy z tego, ale nie do tej gry bezpośrednio.
Właśnie o to chodzi, że no, ja myślę, że
Ale pamiętajmy, że jeśli nie zdecydują się na coś, to nadal będzie takie rozszczepienie i tak naprawdę nikt nie pójdzie ani w jedną stronę, ani w drugą stronę. Nigdy tak nie będzie, że dojdziemy do takiego momentu, że będziemy mieć ten abonament.
no popatrz na przykład, jak wygląda abonament w tym roku, w ogóle od premiery PlayStation 4 Jak wygląda abonament PlayStation Plus. No ja jakbym miał płacić i nie mieć napędu optycznego,
No właśnie, no bo to wygląda tak, bo jednak mamy to rozszczepienie i oni nie mogą sobie pozwolić na to, że pojawiałyby się super gry, bo wtedy by z tamtych rzeczy nie zarabiali, ale też
no ale na Xboxie mogą tak jakoś robić. I
to też, wiesz, to jest różnie, bo mamy też lobbystów takich jak GameSpot i tak dalej, gdzie oni mają różne porachunki takie i spotykają się na różnych konferencjach, że jeśli... Bo to było tak, że powiedzieli, że nie będą sprzedawali konsoli Microsoftu, jeśli ona nie będzie odczytywała prawdziwych gier i nie będą jej sprzedawali. Bo oni zarabiają na tym, że sprzedają gry fizyczne.
bo też zobacz, a propos tych abonamentów, to jak EA Access już jest na Xboxie, dzisiaj weszło w Polsce na PC-ta, ale gdy chciało wejść na konsolę Sony, to Sony powiedziało, że nie jest zainteresowane taką usługą abonamentową, że to w ogóle nie jest w ich jakby intencjach, żeby taki abonament jak EA Access na PlayStation 4 się pojawił. Ale zobacz, jakby to mogło w ogóle ożywić to PlayStation 4, bo dla mnie jako gracza te tytuły z plusa na PlayStation 3 super były do pewnego momentu, też już ta sielanka się skończyła, ale
Ale nie, teraz też są jakieś spoko na PlayStation 3, z tego co widziałem.
na czwórkę, odkąd pamiętam, to chyba z takich lepszych gier to wyszło tylko, lepszych w sensie droższych, bo tam lepsze to nie mówimy o Metacriticu, tylko mówimy o kosztach wykonania.
Znaczy,
To chyba jedyna, która wyszła w tej usłudze na PlayStation, to był Metal Gear 5, ten prolog.
ale to był ten prolog tylko. Znaczy, jeszcze była też Magicka dwójka, no też jakoś tam.
No to też nie jest jakiś tytuł AAA, który moglibyśmy dostać i teraz pytanie jest takie, czy jeżeli będzie tak jak ty mówisz, że nie będzie tego rozszczepienia i byłby tylko ten abonament, to czy faktycznie wydawcy by pokusili, nie wiem, że pokusiliby się dawać te gry w tym abonamencie i jakby na przykład wyglądały wtedy premiery gier? To znaczy, co, gra wychodziłaby premierowo i dostawałbyś się tego samego dnia w tym abonamencie, czy miałbyś, nie wiem, bibliotekę tych tytułów i miałbyś sobie wybierać i to, nie wiem, lepsze gry byś płacił więcej za abonament, gorsze mniej, no to jest kwestia dla rozważenia dla wszystkich tych ekonomistów, dla wszystkich ludzi, którzy zajmują się tą branżą. No myślę, że przyszłość jest taka, jak ty myślisz, Mateusz, że nie będzie rozszczepienia, że będą już tylko te abonamenty, ale ja być może wtedy będę zawiedziony, nie wiem jak ty, Patryk.
Będziesz stary i w ogóle nie grał w gry.
<laughs> Bo mówiono też w ogóle, pamiętacie takie projekty jak OnLive to się nazywało, Gaikai.
Tak.
Mieliśmy w ogóle już nie grać na swoich komputerach, na swoich konsolach, tylko wszystko miało być wykonywane przez chmurę i też wydawało się, że to będzie przyszłość i tak dalej, a dzisiaj już nikt o tym praktycznie nie pamięta i została tylko smutna niepamięć, jak testowałem <laughs> Dirta trójkę na tej usłudze i praktycznie nie dało się grać, bo takie były lagi.
I kawałek plastiku.
Tak więc to był 180 odcinek GNM+. Czekamy na wasze komentarze. Lajkujcie, komentujcie, dajcie jakiś feedback, jak wam się podoba, jak wam się nie podoba, bo to też jest ważne. I my słyszymy się za tydzień.